Witajcie kochani. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, gdzie najlepiej mieszkać w U S A. Jestem dzisiaj w towarzystwie pana Marka, który podróżował po Stanach dużo wzdłuż i wszerz i jest na bieżąco z różnymi informacjami dla Was, kochani. Będzie to coś w rodzaju przewodnika po Stanach dla Twoich potrzeb, dla Waszych potrzeb, zainteresowań oraz stylu życia. Zapraszam, Panie Marku. Proszę nam powiedzieć, gdzie najlepiej jest zamieszkać w Stanach. Proszę przedstawić nam kompleksowe spojrzenie na najważniejsze kryteria wyboru miejsca do zamieszkania.
Po pierwsze chciałem podziękować za zaproszenie mnie, a przejdźmy do tematu. Trudno jest wybrać idealne miejsce do życia w U S A i jest to często wyzwanie dla wielu osób, bo kraj jest ogromny i bardzo zróżnicowany pod względem klimatu, kultury, kosztów życia, możliwości pracy oraz warunków społecznych i mieszkalnych. Wszystko zależy od tego, co dana osoba szuka, bo każdy stan ma swoje dobre i złe strony.
Dziękuję. A może zaczniemy od kosztów życia?
No dobrze. Myślę, że koszty życia to jeden z najważniejszych czynników, w którym mieszczą się koszty zamieszkania, ceny żywności, podatki i usług. E, Koszty życia niestety różnią się znacząco między stanami, bo na przykład życie w Nowym Jorku czy w Kalifornii jest o wiele droższe niż na południu U S A. A więc najtańsze stany do życia to są następujące. Na początek wymienię Mississippi i Arkansas, bo jest tam bardzo niski koszt mieszkań i ogólnych wydatków, ale też niższy poziom usług publicznych. Kolejny stan to Ohio, bo są tam dobre możliwości mieszkalne o przystępnych cenach, no i szybko rozwijające się miasta jak Columbus czy Cincinnati. Następny stan to Tennessee, gdzie brak jest podatku dochodowego, niskie koszty życia i rosnąca liczba ofert pracy.
Dziękuję. A teraz proszę nam powiedzieć, jeśli chodzi o rynek pracy i zarobki, co pan sądzi, gdzie najlepiej się osiedlić?
Mnie osobiście zdaje się, zdaję sobie sprawę, że stabilny rynek pracy z możliwością rozwoju osobistego i kariery zawodowej to bardzo ważna sprawa. Według mnie, jeżeli dana osoba chce się rozwijać i dobrze zarabiać, to powinna wybierać stany z rozwiniętym sektorem technologicznym, finansowym, produkcyjnym oraz dobrą opieką medyczną, gdzie jest dużo szpitali, bo właśnie te miasta przyciągają dużo specjalistów i oczywiście oferują atrakcyjne zarobki.
Więc według mnie najlepszymi stanami do pracy i rozwoju kariery są następujące stany. Na pierwszym miejscu według mnie jest Kalifornia, bo jest to centrum technologii, takie jak Silicon Valley, rozbudowany rynek pracy w branży komputerowej, filmowej i medycznej. Niestety panują tam bardzo wysokie koszty życia. Następnym stanem jest Teksas. Są tam szybko rozwijające się miasta jak Austin, Dallas czy Houston, które oferują wiele miejsc pracy, niższe podatki i bardziej przystępne ceny mieszkań niż w Kalifornii. Kolejny stan to stan Waszyngton na zachodnim wybrzeżu z miastem Seattle jako centrum firm technologicznych takich jak Amazon i Microsoft. Są tam dobre zarobki, choć też wyższy koszt życia niż gdzie indziej.
No a czy klimat i środowisko powinny również brać pod, brane być pod uwagę?
Tak, tak, oczywiście, bo klimat wpływa na komfort życia i zdrowie człowieka, ale są osoby, które wolą ciepłe i słoneczne stany, a inni bardziej umiarkowanie lub całkiem zimne. Więc tutaj w Stanach, w Stanach mamy mm, ogromną możliwość wyboru. Ale to nie tylko klimat jest ważny, ale również jakość powietrza, czysta woda, dostęp do terenów zielonych, lasów i tak dalej. Musimy również mieć na uwadze, aby dany stan nie był bardzo narażony na tornada, trzęsienia ziemi czy huragany, bo jest to dość częste zjawisko.
Dobrze, dziękuję. A czy powinniśmy brać również pod uwagę edukację, infrastrukturę, czy wybierać życie raczej na peryferiach, z daleka od miast?
Hmm, zależy kto co lubi. Myślę, że dla rodzin z dziećmi istotną sprawą będzie dostęp do dobrych szkół i uczelni, ale ważna jest również infrastruktura, tak jak dobre drogi, transport publiczny, opieka zdrowotna, no i bezpieczeństwo. Najlepsze stany pod względem edukacji to są następujące. Na pierwszym miejscu wymienię Massachusetts, bo uznany lider w rankingu stanowych systemów edukacyjnych. Kolejny to będzie New Jersey, bo panuje tam wysoki poziom nauczania i dostęp do dobrych szkół publicznych. Kolejny stan to jest Connecticut, bo mają tam dobre szkoły i bliskość prestiżowych uczelni. Proszę zwrócić uwagę, że to te wszystkie trzy stany to są położone na wschodnim wybrzeżu.
Dziękuję. A jakość życia, bezpieczeństwo i dostęp do kultury odgrywa również ważną rolę?
Tak, oczywiście. Dostęp do rozrywek, życia społecznego i kultura danego środowiska to kolejne elementy wpływające na atrakcyjność danego miasta.
Ale wszystko jest zależne od tego, co kto lubi, bo niektórzy lubią mieszkać w środowisku, gdzie mieszkają tylko Polacy, a niektórzy lubią, gdzie mieszkają ludzie z różnych stron świata. Według mnie, ale to jest tylko moja osobista opinia, najlepsze stany pod względem jakości życia i bezpieczeństwa to na pierwszym miejscu bym powiedział Massachusetts, bo ma jedne z najlepszych szkół, uczelni w kraju, na przykład Harvard. Ma też niski wskaźnik przestępczości i bardzo wysoki poziom opieki zdrowotnej. Zima bywa mroźna, ale jest to stan o wysokim standardzie życia. Następna według mnie jest Minnesota, która wyróżnia się, wyróżnia się niskim poziomem przestępczości, dobrym systemem edukacji oraz dostępem do przyrody. To jest piękne jeziora, lasy i tak dalej. Kolejny stan to New Hampshire. Jest to stan z niskimi podatkami, bez podatku od sprzedaży, dobrym systemem zdrowia i opieki społecznej i bardzo niską przestępczością.
Dziękuję. A jakie są najlepsze stany dla emerytów?
Na początek wymienię Florydę, bo panuje tam ciepły klimat, brak podatku stanowego od dochodu i emerytur, duża społeczność emerytów i rozwinięta opieka medyczna. Następnym będzie prawdopodobnie Arizona, gdzie panuje suchy, ciepły klimat sprzyjający osobom z problemami reumatycznymi i oddechowymi. No i może jeszcze wymienię Karolinę Południową, bo mają tam również przyjazne podatki, umiarkowane ceny i przyjemny, ciepły klimat.
Dziękuję. A jakie są przykładowe miasta, w których dobrze się żyje?
Przykładowe miasta idealne do życia w różnych stanach. Wybrałbym kilka z nich, na przykład Austin w stanie Teksas, ze względu na dynamicznie rozwijającą się technologię, kulturę muzyczną, przyjazne środowisko i tak dalej. Kolejne miasto w Karolinie Północnej, Raleigh, rozwijająca się metropolia z dobrymi szkołami i parkami technologicznymi. Kolejne miasto będzie w stanie Oregon, Portland. To jest idealne dla osób ceniących ekologię, aktywny styl życia i kulturę alternatywną. Kolejny to jest w stanie Colorado. Mówię w tej chwili o mieście Denver. Bliskość gór, rozwój przemysłu technologicznego i zdrowy styl życia. I jeszcze jedno bym wymienił Minneapolis w stanie Minnesota. Ze względu na silną gospodarkę, dużo terenów zielonych i dobry system opieki zdrowotnej. To jest taki mój osobisty wybór.
Dziękuję. A jakie mogą być wyzwania i pułapki przy wyborze miejsca do życia?
Ha, tego może być dużo. Pozwól, że wymienię kilka. Jedno z nich to zagrożenia naturalne. Oczywiście takie jak huragany na południu, trzęsienia ziemi na zachodzie, tornada na środkowym zachodzie. Kolejnym będzie klimat. Nie każdy zniesie bardzo gorące lata w południowych Stanach czy długie zimy na północy. Kolejnym będą koszty zdrowotne. Dostępność i ceny ubezpieczeń zdrowotnych są różne, co ma kluczowe znaczenie dla rodzin i seniorów. Kolejnym będą kwestie podatkowe. Niektóre stany mają wysokie podatki dochodowe, inne nie mają ich wcale, ale rekompensują, rekompensują je wyższymi podatkiem od nieruchomości.
O, dziękuję. Ja z kolei zrobiłam taką, <clears throat> takie, taką listę, zestawienie najlepszych miast do życia w U S A według kryteriów i powtórzę to, co Pan powiedział. A więc jeśli chodzi o rynek pracy i rozwój kariery, to miasto Austin w Teksasie ze względu na dynamiczny rynek komputerowy i startupów, przyjazne podatki, kultura kreatywna. Następny to Seattle, Washington, ze względu na centrum technologii, tam jest Amazon, Microsoft, wysoka jakość życia. Następne to San Francisco w Kalifornii, tam jest Silicon Valley, bardzo dobre zarobki, ale niestety wysoki koszt życia. Jeśli chodzi o koszty życia niskie, to Columbus, Ohio, niskie ceny mieszkań i życia, rozwijające się miasta. Tulsa, Oklahoma, bardzo przystępne koszty życia, programy zachęcające do przeprowadzki. Następny to Louisville, Kentucky. Niskie koszty życia, dobra infrastruktura i klimat umiarkowany. Jeśli chodzi o rodziny, to dla rodzin i, i edukacja, jeżeli dla nich jest ważna, to wybrałabym Naperville, Illinois. Świetne szkoły, bezpieczne osiedla, blisko Chicago. Następny to Bellevue w Washington, w stanie Washington. Doskonałe szkoły, bezpieczeństwo, blis-, blisko Seattle. Następne to Cary, Karolina Północna, Karolina Północna. Wysoki poziom edukacji, dobra infrastruktura, rodzinne osiedla. Jeśli mówimy o jakości życia i bezpieczeństwo, to wybrałabym Madison w Wisconsin, w stanie Wisconsin, bo niskie wskaźniki przestępczości, dużo terenów zielonych, dobra opieka zdrowotna. Następne to Irvine w Kalifornii. Bardzo bezpieczne, nowoczesne osiedla, dobra edukacja. Kolejne to Plano w Teksasie.
Niskie, niska przestępczość, dobra infrastruktura, szybki rozwój. A jeśli chodzi o emerytów i fajny klimat, to mm, wybrałabym Sarasota, Floryda. Ciepły klimat, dużo usług dla seniorów, brak podatku dochodowego. Dobry jest też Scottsdale w Arizonie. Suchy, ciepły klimat, wysoka jakość życia dla seniorów. Następny to Asheville w Karolinie Północnej. Umiarkowany klimat, piękne tereny górskie, spokojne otoczenie. A jeśli chodzi o styl życia i naturę, no to fajnym miastem jest Boulder, Colorado. Bliskość gór, świetne warunki do aktywności na zewnątrz, outdoorowych. I Portland w stanie Oregon. Tam jest świetna ekologia, kultura alternatywna, dostęp do przyrody. No i może Charleston w Karolinie Południowej. Klimat południowy, historyczne miasto, piękne, nadmorskie atrakcje. Dla kariery w technologii wybrałabym Austin, Texas, Seattle, Washington i San Francisco w Kalifornii. Dla oszczędnych to wybrałabym Columbus, Ohio, Tulsa, Oklahoma, Louisville, Kentucky. Dla rodzin wybrałabym Naperville, Illinois, Bellevue, Washington, Cary, North Carolina. Dla seniorów Sarasota, Floryda, Scottsdale, Arizona, Asheville, North Carolina. No i dla miłośników natury i sportu wybrałabym Boulder, Colorado, Portland, Oregon i Charleston, South Carolina, Południowa Karolina. No i podsumowanie, czyli idealny stan do życia w U S A to kwestia bardzo indywidualna, jak widzicie, i zależna od osobistych preferencji, sytuacji zawodowej i rodzinnej. Jeśli zależy Ci na wysokim poziomie edukacji i bezpieczeństwie, Massachusetts czy Minnesota będą świetnym wyborem. Jeśli szukasz dobrych perspektyw zawodowych i dynamicznego rynku pracy, warto rozważyć Kalifornię, Teksas lub Waszyngton, Washington. Natomiast dla osób z ograniczonym budżetem polecane są stany południowe i środkowo-zachodnie. Ważne jest, aby przed przeprowadzką przeanalizować wszystkie te czynniki, jeśli to możliwe, oczywiście odwiedzić te, te miejsca, te kilka miejsc, by poczuć ich klimat i sprawdzić warunki życia na własnej skórze.
Panie Marku, dziękuję Panu bardzo za wspaniały wywiad i zapraszam do następnych odcinków.
Dziękuję bardzo za zaproszenie mnie i polecam się na przyszłość. Wszystkim życzę miłego dnia i do usłyszenia.
Dziękuję, a Wam, kochani, dziękuję bardzo za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Proszę również podzielcie się tym filmem ze znajomymi, zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was i życzę miłego dnia.
Właśnie rzuciłam pracę, żeby robić dla was filmy. Dajcie suba!